Cześć, tu taki szybki poradnik, jak zminimalizować reklamy, które wyświetlają nam się w internecie. I tu głównie chodzi o takie reklamy, które pojawiają się, znaczy no ogólnie o wszystkie, ale tutaj dodatkowo wyciągamy jeszcze takie reklamy, które pojawiają się często na serwisach, no takich z serialami, filmami, gdzieś tam w filmach, które bardzo ciężko zablokować. Ale jest taki prosty sposobik na to. Potrzebujemy do tego wtyczki uBlocka. Ona jest i na Chroma, i na Firefoxa, i tak dalej. Sobie ją doinstalujemy. OK. Zainstalowała nam się. Teraz tutaj klikamy ustawienia. Tą ikonkę. Dalej moje filtry. O, i listy filtrów, sorki. Importuj. I wrzucamy sobie w Google. I tu będzie link do GitHuba. I następnie trzeba skopiować ten, tą rawkę. Wrzucić sobie tutaj. Zastosować zmiany. Aktualizuj teraz. I gwarantuję, że w większości tych wszystkich serwisów z filmami i tak dalej nie ma żadnych reklam z serialami, nie ma żadnych reklam, nie trzeba czekać. To dużo skraca, bo przykładowo dwie minuty czy cztery minuty w każdym filmie w dziesięciu odcinkach to już jest czterdzieści minut, no więc to daje radę akurat, daje dużo. No dobra, to by było na tyle. Dzięki, cześć.